Toć to Matka Boża, najlepsza ochrona dla nas, najlepsza obrona przed wszelkim atakiem psychicznym, fizycznym, duchowym. Wielki brzuch Matki Bożej chroni Polskę. I nie tylko Polskę, ale i świat może ochronić przed atakiem rakietowym, bombą atomową. Jak wiadomo, Pan Jezus lubiał zjeść, więc pewnie Maryja też. Józef też był opiekuńczy, więc dostawy jedzenia mieli. I co? Myślicie, że taki brzuch to byle co? Taka ochrona nie da za wiele? Oj, jesteście w dużym błędzie. O wiele większym niż brzuch Maryi. Rakiety jak polecą i trafią w jego, to odbiją się. Naturalnie rzecz ujmując, i polecą z powrotem tam, skąd wystrzeliły. Jeżeli więc w życiu codziennym boicie się, uciekajcie się do Maryi. Możecie ją nazwać jak chcecie. Maryjo Wielkobrzuszna, Maryjo odbijająca ataki złego. Bądź z nami zawsze.